Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Sławek Macias, to kolejny Tropiciel. Tym razem jesteśmy w trasie. Mnóstwo świetnych samochodów, ale przede wszystkim mnóstwo świetnych ludzi, fantastycznych, z pasją, szalonych, zwariowanych, z wielkim poczuciem humoru i z olbrzymim dystansem do siebie. Tak można by opisać rajd Koguta, który tutaj w Oławie, niedaleko Wrocławia, rozpoczyna dzisiaj swoją wielką przygodę. Przez 48 godzin będą jechali przez Polskę w stronę morza. No i przy okazji będą mieli różne zadania, a to jakieś historie związane z torami rajdowymi, a to historie związane z historią PRL-owskich rzeczy, no i przede wszystkim te wspaniałe auta, wspaniali ludzie, mega sytuacja. A teraz Piotrek się pięknie odwróci i pokaże, że tam jest start i za chwilę tam będziemy. Od czasu do czasu warto być z boku i popatrzeć sobie, jak inni robią szalone rzeczy. Ja przypomnę, z Oławy jadą do Stegny, po drodze będą między innymi przejeżdżali przez Poznań i tam na torze rajdowym te wszystkie fantastyczne autka będą robiły kółeczka. To będzie na pewno niesamowity widok. A jak widzicie, nasza kamera właśnie przechodzi przez linię startu. No i za chwilę zdradzimy Wam jedną małą, bardzo fajną tajemnicę, bo Tropiciel tutaj na miejscu ma też coś interesującego w zanadrzu.
Jedziemy, moi drodzy, jedziemy, nie zwalniamy, ciśniemy w kierunku mety.
Wszystko się dzieje naprawdę ekstra. Szacun! Dobre rejwy! Cudowne! Fantastyczne! Wspaniałe! Co więcej można powiedzieć?
I piąteczka, i piąteczka, i stóweczka.
<laughs> Stóweczka, mam nadzieję, że nie jedna. Uwaga, tu są takie fryzury, a tu jaka taka! Na rajdzie Koguta są i takie rzeczy, aż sobie normalnie przypomnę lata 90., jak raczej za coś takiego dostałoby się pałą przez łeb. A wtedy były i rejwy, i punk rock nadal i wszystko się działo naprawdę nieźle, przynajmniej w Łodzi, chociaż w całej Polsce też, prawda? Pamiętacie te autka? A my poszukamy tego jednego specjalnego. Idziemy dalej. Ale to nie ten. Zobaczcie, co tu się dzieje.
To jest ekipa tropicielowa, która rusza do rajdu Koguta właśnie za chwileczkę dosłownie. Takim fantastycznym sprzętem. Normalnie czad. Wszystko się tutaj zgadza. Na dodatek w środku można spać. Tam w środku jest Bartek, który teraz parkuje i ma najlepsze kapsle na świecie. Widzieliście coś takiego? To jest dopiero kreacja. Szacun.
Pomysł złombolowy.
Ale najważniejszy element wystroju, proszę Państwa, to jest właśnie to, a sobie pozwolę tutaj troszeczkę pomóc. Jeszcze raz, Ania, Bartek, opowiadajcie w ogóle o samym pomyśle na rajd Koguta, no i skąd takie piękne auto?
Zawsze chciałem jechać w jakąś podróż, pomagać ludziom innym, znaczy dzieciom przede wszystkim, tak?
Zamiłowanie do starych samochodów.
Tak, zamiłowanie przede wszystkim do starych samochodów i podróżowanie.
A skąd się to auto wzięło u Was w ogóle w rodzinie? Jakiś spadek? Kupiliście gdzieś ekstra?
Nie, kupiliśmy auto dlatego, że kolega miał i bardzo nam się spodobało.
Specjalnie.
Już wnętrze miał też przerobione na kampera. I pomysł taki nastał, żebyśmy też sobie kupili takiego Lublina i zrobili go własnymi rękoma i mogli nim podróżować.
Przerobić go po swojemu.
To jest rocznik który?
2003.
2003, czyli równo 20 lat. Świetnie. Startujecie z Oławy, jedziecie nad morze, jakieś specjalne przygotowania ekstra było, trzeba było oczywiście, no tam poza sprawdzeniem zawieszenia, hamulców i tak dalej, bo po drodze będą tylko trasy takie raczej luźne, czy gdzieś jakieś lasy, jak to wygląda?
Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu.
Mhm.
Myślę,
Jedziemy spontanicznie bardziej.
Aha.
że zatrzymamy się na pit shopie w Bojanowie.
Bojanowie.
Tam będzie jedzonko pyszne przez panie z koła gospodyń zorganizowane.
Pozdrawiamy.
Zbiórka będzie na dziecko, które jest bardzo chore i pieniążki za jedzonko będzie zbierane do puszki dla tego dziecka. Myślę, że fajna sprawa, ktoś wymyślił. No i dalej ruszamy na Tor Poznań, gdzie zrobimy sobie kółeczko, przejedziemy Tor Poznań i odbierzemy statuetkę. <laughs>
Jak słyszycie, tam się dzieje wszystko, dźwiękowo i w ogóle, o, szalone zupełnie historie.
Tak.
Swoją drogą to będzie fajne. Pierwszy rajdowy Lublin w historii prawdopodobnie. Opowiedzcie teraz troszkę o tym kamperowym wyposażeniu. Robiliście sami? Jak to w ogóle wygląda?
Wszystko robimy, jak przyjeżdżałem z pracy w wolnym czasie. Można powiedzieć, że 2 lata. Drugie przeróbki, zmiany wnętrza, wyposażenia. Wszystko, żeby jak najlepiej pasowało.
Idealnie. Tak właśnie powinni wszyscy tropiciele podróżować i szukać swoich wspaniałych miejsc, wspaniałych przygód. Tak jak Ania i Bartek. Naprawdę mega. To co, po tirowemu powiemy szerokości chyba, nie?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Wow.
Gumowych drzew.
Fantastyczni tropiciele. Będzie dobrze. To zrobimy teraz tak jak na każdym rajdzie. 3, 4, start. Pakujemy się do środka.
Witamy serdecznie. Skąd jedziecie?
Z Węgorzyna, niedaleko Torunia.
Z Węgorzyna. Koło Torunia. Koło Torunia z Węgorzyna, drodzy Państwo.
Tak.
To już chyba ostatnia autka. Nie, jeszcze tam jadą osobami. Życzymy Wam szerokości. Widzimy się w Stepnie. Na plaży.
Grupa Tropiciele, dziękuję.
Grupa Tropiciele pozdrawia. Jedziemy.
Obranie następnej trasy. Przejechaliśmy przez start, ruszamy za chwileczkę z mężem dalej na stację Bojanowo, gdzie będzie pit shop. Pyszne jedzonko z koła gospodyń i ruszamy. Najedzeni, kawa wypita. Ruszamy na kolejne zadanie Tor Poznań.
Rajd Koguta, jesteśmy już właściwie w Poznaniu. Za chwilę skręt w lewo na tor poznański, bo tam te wszystkie fantastyczne samochody, które jadą już ileś tam kilometrów, zjadą właśnie na ten tor i będą w formie takiej parady jechać tymi wszystkimi zakrętasami fantastycznymi, gdzie normalnie ścigają się zawodowcy. To będzie moim zdaniem fantastyczny widok. Na razie, jak widzicie, korek jest naprawdę całkiem długi. Tutaj jest jakieś 500 metrów samochodów, potem jeszcze w lewo drugie 400. Zapowiada się to wszystko bardzo interesująco. Właściwie teraz dopiero po tych kilku godzinach wypuszczania powoli, powoli różnych aut możemy zobaczyć tą całą ferię barw, które przygotowane są przez fantastycznych ludzi z całej Polski. No i oczywiście tutaj jest nasza ekipa. Nasza ekipa, Bartek właśnie wsiada, cześć, i jadą, próbują takimi skokami, krok po kroku dojechać gdzieś tam do toru poznańskiego. Za chwilę Wam pokażemy, jak to będzie wyglądało na miejscu. Jestem podekscytowany, będzie super.
Tu zaczepimy jeszcze sympatycznych dżentelmenów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Ja chciałem przypomnieć, że niedawno minął 50 lat od rozpoczęcia produkcji Malucha.
Zgadza.
Co to za rocznik u Ciebie?
9,2.
9, o, to całkiem jeszcze młody. A gdzieś go na jakimś szrociku, czy w dobrym stanie kupiłeś? Jak to wygląda?
W dobrym stanie od pana, kurde, całe życie do pszczółek nim jeździł. Na pasiekę.
Aha.
50 tysięcy przebiegów od nowości.
Wow, to w ogóle kurczę naprawdę prawie jak nowe auto.
Prawie jak nowe auto.
Nie musiałeś za bardzo chyba w niego pakować dzięki temu.
Nie, tak kupiony, taki cały czas jeździ.
Słuchaj, a czy ty sobie zdajesz sprawę, że jeździsz w historycznym samochodzie? Kiwnął głową, że tak. Chodź tutaj pokaż młodego człowieka, żeby chociaż pomachał ręką. Robimy o was materiał fajny, wyglądacie wszyscy świetnie. To powodzenia na torze. Ciekaw jestem, jak się maluszek sprawdzi, bo kiedyś w rajdach maluchy brały udział przecież.
Dzięki, no pewnie pójdzie coś tam, kurde, nie?
Coś tam się da. Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, zanim ruszycie, szybka informacja. Jak było na torze? Jak się Fiacik sprawdza?
Bardzo dobrze, najlepiej.
Po garach było, czy nie ma sensu tam dać, bo było gęsto, zaraz dopiero zobaczymy, dopiero dochodzimy.
Nie chcieliśmy innych zawstydzać.
Nie chcieliście zawstydzać.
Dokładnie.
Świetnie, który rocznik?
7-2.
7-2, piękne autko. Wszystkiego dobrego. Jesteśmy na Torze Poznańskim, to właśnie tutaj dojeżdżają dzisiaj te wszystkie fantastyczne autka. Jak widzicie, robią sobie taką rundę honorową po całym Torze Poznańskim. W ogóle to jest świetne miejsce i bardzo gorąco Was zachęcam, żeby tutaj wpaść na różne zawody. Wygląda to ekstra. Jadą stamtąd, robią te wszystkie pętle, kółeczka, kółeczka i wyjeżdżają. No i dalej ruszają ci, którzy chcą już dzisiaj w stronę Stegny. Część nocuje, to jest rajd dwudniowy, są jeszcze zadania jutro. W każdym razie zobaczcie, jak to kapitalnie wygląda, ile jest tych fantastycznych aut, a tam jest jeszcze kolejka przynajmniej 400-500 samochodów, także do oglądania jest dzisiaj naprawdę mnóstwo różnych rzeczy. Mam nadzieję, że to będzie fajna relacja i że Wam się spodoba to wszystko. Oczywiście jak zwykle lajkujcie, róbcie suby, wpadajcie do nas na Tropicielowy Facebook i na YouTube'a. Proszę bardzo, kapitalnie rajd Koguta wygląda. Dzięki temu, że jesteś tutaj, totalny przegląd tego, co się dzieje, jeśli chodzi o samochody.
Mhm.
Rzuciło ci się coś wokół takiego super ekstra, mimo że jesteś w pracy i pilnujesz porządku?
O kurczę.
Czy to jest taki przemiał przed oczami?
Teraz jest no, dosłownie przemiał przed oczyma. No ciężko powiedzieć.
Aha.
No wszystko jest fajne. No. Tym bardziej, że to klimaty dokładnie.
Bo takie rajdy są super, no.
No i klimaty PRL-u głównie.
Tutaj na torze normalnie ścigają się zawodowcy.
Tak.
Teraz ten klimacik tutaj jest właściwie taki, wiesz, bardzo przyjemny, amatorski. A sam jeździsz trochę? Taki twój wymarzony samochód?
Sam
Z tych starych?
z tych starych? No to Porsche.
Porsche stare, jakaś 911 albo 24 taka stara.
Porsche, tak. Może być. 911.
Dożyczę ci tego w takim razie i mam nadzieję, że się spotkamy na rajdzie Koguta za chwilę z drugiej strony. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
No a meta? Meta oczywiście w Stegnie. A co się działo w Stegnie? Spróbujemy podejrzeć fotograficznie, filmowo. No i co najważniejsze, Rajd Koguta, pamiętacie, to jest też bardzo ważny aspekt charytatywny i bardzo się cieszymy, że jako Tropiciel mogliśmy wesprzeć od tej strony szpitale, dzieciaki i całą akcję.
Jak to prawdziwi motocykliści się pozdrawiają, lewa w górę.
Cześć Tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a Tropiciel to każdy z was!